Śmieszne historie ze szkoły, piąta część. Słuchajcie, kochani, witam was bardzo oczywiście serdecznie, ja, czyli Audiolog. Słuchajcie, dzisiaj będzie kolejna porcja śmiesznych historii ze szkoły, gdy to ja byłem ogólnie małym miśkiem, no i miałem tam swoje totalnie przypałowe historie. No to co? Lecimy. Dzisiejsze, moi drodzy, w ogóle śmieszne historie to ubiór galowy, jak trzymać idiotę w niepewności. To jest, kurde, potężne. I do tego wycieczka po Battlefielda. Oj, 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 oj. Dobra. Ubiór galowy. Kochani, technikum. Bardzo dobrze wiecie, że ja ogólnie jestem człowiekiem, który wozi się w szerokich ciuchach, nie? No i nie do końca jest wpasowany w ten cały system. Więc kiedyś sobie przychodzę do technikum. W moich szerokich ciuchach, nie? Idę sobie w moich szerokich ciuchach do technikum, wbijam, patrzę w lewo, patrzę w prawo, patrzę na środek, patrzę do góry. Mówię, ty no nie wierzę, nie? O co chodzi?
Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Wszyscy w garniakach. Kumpel w garniakach, drugi kumpel w garniakach, koleżanka, koleżanka, kumpel, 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 wszyscy w garniakach. I tak podchodzę, no i się pytam ziomka, nie? Ej, ziomuś, co ty żeś tak się odpierdzielił jak szczur na otwarcie kanału? On tak na mnie patrzy. Ty stary, przecież dzisiaj jest oficjalna impreza na hali, na której przychodzą rodzice i ogólnie będzie chyba pasowanie na ucznia, czy coś w tym stylu. Ja tak na niego patrzę, takie ładowanie. Orzesz ja pierdzielę, rzeczywiście. Patrzę na swój strój, szerokie ciuchy, bluza z kapturem. <laughs> Mówię, ty, ale przypał, ale przypał, kiedy ta impreza? No za godzinę. I mówię, ale przypał, ale przypał, ale przypał. Gdzie ja teraz garniak znajdę, nie? Dobra. Zebrali, moi drodzy, wszystkich uczniów ogólnie już na holu. Mamy iść na tą salę gimnastyczną, żeby faktycznie się, wiecie, tam wystawić, ustawić w rzędzie i tak dalej. Ja stoję w tej kolejce jak taki typowy Mongoł, który chyba nie zczaił faktów, że powinien się galowo ubrać, no i wiecie, nie wiem, koleś w garniturze, koleś w garniturze, koleś w garniturze, no i pierdzielony gangster i dalej koleś w garniturze, nie? No wyglądałem memicznie, jak typowa randomowa postać na cutscenkach z gier. Wiadomo, o co chodzi. No i tak stoję. Mówię, kurde, nie no, tak nie może być, no przecież polonistka to mnie za orzeszki powiesi. Ja tak patrzę na ziomka przede mną, patrzę na dół. Dobra, dżinsy mam. To ja potrzebuję w sumie tylko marynarki i krawatu. Pyk, pyk, pyk do ziomka przede mną. Ty, stary, Masz może pożyczyć marynarkę? On tak mówi, w sumie mam koszulę, spoko, ziomuś, trzymaj. Wziął mi, dał marynarę, patrzę do tyłu, ty, ziomuś, masz pożyczyć krawat? Mówi, w sumie to mi niepotrzebny. <laughs> Wziął mi, pożyczył krawat. Wychodzimy, tylko powiem wam tak, wszystko było idealnie teoretycznie, wiecie. Marynarka, do tego krawacik, do tego wszystko inne. Ale ciągle spod tego wszystkiego wystawały, moi drodzy, wielkie hip-hopowe szerokie buty oraz wielkie hip-hopowe dżinsy. Ja mówię, no nie, no jeżeli polonistka to zobaczy, no to no mam śmierć murowaną, no nie ma innej opcji. <laughs> No i wchodzę pierwszy, na całe szczęście polonistka nasza miała dojść później. Rodziców jeszcze nie było, albo dopiero co się zbierali, dopiero co się zbierali rodzice, no. Szybko wbijam, ja tam kurczę dupą lawiruję, powiem wam szczerze, dosyć mocno, żeby się tylko za kumplami kitrać. No i stanąłem. Stoję sobie w tej marynarce, oczywiście za pierwszym rzędem. Cała impreza się odbyła. Ja oczywiście, wiecie, no tam no bez przypału, nie bez przypału, no kurczę, no co, no wyglądam kulturalnie, no wyglądam kulturalnie. Wychodzimy. Każdy tam dzieciak podchodzi do ogólnie swojej mamuśki, czy tam tatuśka, czy kogo tam miał. <laughs> A w tym przypadku mama do mnie tak patrzy z taką miną. Ty, skąd ty masz tą marynarkę? Jezu, ale powiem wam, przypał był niesamowity. No, to był lekciutki stres. Druga historia, to was zmiecie z planszy, to, moi drodzy, mnie wtedy też zmiotło. Jest ogólnie, kochani, taki kawał. Jak trzymać idiotę w niepewności? Powiem ci jutro. Wiadomo. Ja jestem ogólnie trolem. W technikum byłem trolem, w robocie jestem trolem, no jednym słowem troll nad trole, nie? I kiedyś wbijam do technikum, gadam sobie z ziomkami i tak dalej i rzucam typowo losowym tekstem do mojego ziomka. Ty stary, wiesz jak trzymać idiotę w niepewności? No jak? Powiem ci jutro. Totalnie olałem temat, odwróciłem sobie, zacząłem gadać się i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przychodzę następnego dnia do szkoły, ten koleś do mnie podbija i pyta się, ty stary, to jak trzymać idiotę w niepewności? <laughs> Ja nie mogę, ja zawsze uważałem tego ziomka za dosyć bystrego i inteligentnego. <laughs> A tutaj faktycznie niestety popisał się no, nie małym debilizmem, ale na całe szczęście no, dalej się kochaliśmy. O Jezu, wycieczka po Battlefielda, kochani. To będzie historia z morałem, to będzie historia ze zwrotem akcji, to będzie historia, no ogólnie z hardcorem. Kiedyś wam opowiadałem, kochani, o moim dwukolorowym koledze. On cierpiał na bielactwo, czyli po prostu miał takie blamy białe na skórze.
I po szkole uznaliśmy, stary, trzeba kupić tobie Battlefielda, to jest zarąbista gra, no i ogólnie sobie pogramy. Ziomek tak mówi, dobra, pojechaliśmy sobie do pewnej galerii, w której były obrotowe drzwi. Weszliśmy sobie do galerii bez żadnego stresu, bez żadnego problemu, bez niczego. Wchodzimy sobie, kupujemy sobie oczywiście, nasz kumpel kupuje sobie Battlefielda, poszliśmy sobie jeszcze do McDonalda, zamówić sobie kilka kalorii do zjedzenia i trochę tłuszczu i wiadomo czego. No i czas wychodzić. Wychodzimy, zmierzamy w kierunku wyjścia. Ja patrzę na te drzwi obrotowe, a tam jakaś dziewczynka, malutka, popierdziela w kółko. Pierwsza myśl, rodzice chcieli mieć spokój, narysowali jej kropkę na tych drzwiach i powiedzieli, śledź ją. No i tak miała dziewczynka przynajmniej zabawy na kilkadziesiąt minut. Ale tak sobie idziemy dalej, ona tam sobie popierdziela w kółko i kumpel do mnie mówi, ty, audiolog, wiesz co to jest za czerwony przycisk? Ja mówię, ten czerwony przycisk? A on mówi, tak, ten czerwony przycisk. Ja mówię, to co to jest za przycisk? On mówi, stary, takie same przyciski są w drzwiach obrotowych w Danii i służą temu, by zwolnić ruch obrotowy drzwi. Ja mówię, aha! I on do mnie się pyta, ty stary, mam go nacisnąć? Ja patrzę na tą dziewczynkę, no trochę zmęczona, trochę zadyszana, więc no tak pierwsza myśl, no to w sumie czemu nie? No trochę sobie przynajmniej dziewczynka odpocznie. Więc mówię do ziomka, ziomuś, stary, nie ma problemu, naciskaj. Idziemy sobie, zmierzamy oczywiście powolutku do tego ów przycisku, do tych drzwi obrotowych i kumpel takim zamaszystym ruchem jeb w ten przycisk. Drzwi zatrzymały się. Dziewczynka na nas. Ja patrzę na tą dziewczynkę, kumpel patrzy na tą dziewczynkę, Boże, zepsuliśmy jej zabawę życia, co tu się odpierdzieliło? Ja mówię do ziomka, ty stary, ci chodziło o ten przycisk z napisem awaryjny wyłącznik drzwi? On tak do mnie mówi, ty stary, to był naprawdę przycisk awaryjny wyłącznik drzwi? Ja do niego mówię, ty stary, to był naprawdę przycisk awaryjny wyłącznik drzwi. On mówi, o kur... Patrzy na mnie, ja na niego, dziewczynka na nas. Patrzę, ona nas zabija wzrokiem, ja patrzę na nią, chcę uciec, on patrzy na mnie, też chce uciec. Pierwszą myśl, jaka mu przyszła przez głowę, to ubrać kaptur, ściągnął sznurki, zostawił sobie tylko taki peryskop do patrzenia, odwrócił się na pięcie i mówi, ty stary, spierdzielamy, spierdzielamy, spierdzielamy. Odwrócił się na pięcie i dzida w ogóle w drugą stronę. Dziewczynka nie wiem, czy za nami szła, oby nie, no bo to by było totalnie creepy, ale powiem wam, że każdy ochroniarz, który ogólnie się patrzył na nas, miał jakąś taką dziwną bekę, bo powiem wam, że stał z tą krótkofalówką i miał takie <laughs> Nie wiem, co to w ogóle się odpierdzieliło. Całą galerię żeśmy, moi drodzy, obeszli, wyszliśmy drugim wyjściem. Ja tej historii do dzisiaj nie zapomnę, a tej dziewczynki z tym wzrokiem to już nigdy w życiu. Masakra.
No, więc moi drodzy, <laughs> to była kolejna porcja śmiesznych historii ze szkoły ode mnie. Tylko gdzieś tu mam czas, a nie wiem, ile już to się nagrywa. Coś mi zasłania. O. Właśnie, kochani, więc no jednym słowem, życie audiologa jest absurdalne. Absurdalne. Oj, z tym ziomkiem naprawdę... Z tym ziomkiem naprawdę to ja miałem niezłą akcję. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Dobra, kochani, żeby nie było, weźcie, wy się wyśmiejcie, weźcie, zróbcie, nie wiem, obyście nigdy nie trafili na tą dziewczynkę, bo ja mam jakieś takie dziwne wrażenie, że ona do dzisiaj chodzi, w ogóle to jest jakaś taka ulubiona czynność, chodzenie dookoła sobie, dookoła tych drzwi kręconych. No Jezus Maria, co to w ogóle był za absurd. Mam jeszcze, moi drodzy, historię znowu z jazdą do domu w autobusach. Powiem wam, że w autobusach i ogólnie w tramwajach tyle się akcji odpierdzielało, że w ogóle głowa mała. No a tymczasem co? <laughs> Trzymajcie się, życzę wam super miłego dnia. Jak chcecie, możecie oczywiście walnąć suba, a jak nie, no to nie. No nie będę płakał z tego powodu, a może po prostu przez to będzie wasz dzień troszeczkę lepszy, nie? No i ten. Jak chcecie, jeżeli wam się podobały te pierdoły, jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, to możecie udostępnić to gdzieś. I tyle. Do usłyszenia, miśki moje. Cześć!